Czy Krzysztof mógłby choć jeden dzień być miły i uśmiechnięty?
Jak wy nie będziecie najeżdżać bestialsko na mnie, to może będę, ale ja nie mam do czego się śmiać. Do kogo? Sami zrozumcie. Jak człowiek samotny, to do ścian ma być śmiać się czterech? Do kogo ma się śmiać? Same. Nie życzę wam tego, ale jak chcecie, to może Bóg spełni dla was życzenia moje. Że odejdzie matka, odejdzie tata, brat, siostra, sam pozostaniesz. Będziesz się śmiać do czterech ścian. A wtedy wspomnisz, tak Krzysztofie, prawda mówiłeś, do czterech ścian nie ma czego się śmiać. Tylko smętnym trzeba być. I przeżywać bolesne życie.
Czy gdyby z Krzysztofem chciała zamieszkać kobieta na dobre i na złe, to czy by się zgodził, czy woli majora?
Kobieta, wolę kobiety.
Czyli wolałbyś kobietę na dobre i na złe niż Wojtka, tak?
Tak. Tak.
W Polsce i na całym świecie są organizowane zawody w jedzeniu na czas. Różnych dań. Czy jakby były takie zawody, czy wziąłby udział? Jeśli tak, to ile prosiaków <laughs> zjadłby pan w godzinę?
Ja nie jestem prosiakiem.
Nie, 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 to nie chodzi o ciebie, że ile prosiaków zjadłbyś w godzinę. Proszę o rzetelną wypowiedź.
Dwa, trzy kotlety.
Zjadłbyś, tak?
Tak.
Dobra, kolejne pytanie od Krzyśka. Od Krzyśka dla Krzyśka. Czy pan Krzysztof wie, że major otworzył firmę budowlaną i kupił busa?
Przestań się śmiać się ze mną, że major otworzył firmę budowlaną i tak dalej. Przestań podjeżdżać, Krzysztofie. Wiesz co, jak tak powiedziałeś, wiesz, podjechałeś mnie. Dlaczego ty tak robisz? Powiedz, człowieku, ty myślisz, że mądrzejszy ode mnie? Nie! Jesteś głupszy jak but z lewej nogi mój.
Czy Krzysztof łowił kiedyś sumy z tatusiem? Sumy, takie ryby. Jakie sumy byli w Wilkowie?
Sumy?
Mhm.
Ech. Przepraszam bardzo. U nas takich ryb to nie było. Sumy. Co to za rybę nawet nie wiem.
Jaki jest koszt zwiedzania domku drewnianego, w tym zimnego pokoju?
Tam do zimnego pokoju nikt nie wejdzie.
Za żadne pieniądze.
Żadne skarby świata.
To ile sobie żądasz?
1000 złotych.
I kiedy w końcu się wykąpię?
Mogę zaraz pójść się wykąpać.